Zelektryzowana moc, niemiecka precyzja i zadanie, w którym można mieć spięcie na starcie, albo wykręcić jak Taycan po zastrzyku voltów. Ja jestem Bursztyn i zdobędziemy razem ten skarb. Wciśnij czerwony przycisk i lecimy. Wrzucamy sobie tuning do Taycana, konkret pod asfalt, konkret pod prędkość, żadnych kompromisów. Od teraz ta fura teleportuje się po mapie. Skarb odnajdziemy Porsche Taycan Turbo S, elektryczny pocisk, który robi setkę szybciej niż zdążysz powiedzieć niemiecka precyzja. siedemset pięćdziesiąt koni, dwa silniki i moment obrotowy, który miażdży asfalt. Lecimy na autostradę i ciśniemy, ile fabryka dała. Przelatujemy przez strefę prędkości jak błyskawica w burzy, bez zwalniania, bez odpuszczania. Taycan wbija w asfalt i zostawia tylko cyfry na radarze. Ale uważaj, bo jak za mocno depniesz, to Forza nie nadąży z doczytywaniem tekstur. Mamy czterysta dwadzieścia trzy kilometry na godzinę w strefie, trzy gwiazdki wbite, tak jak kazali. Radar aż zapłonął, a Taycan nawet się nie spocił. Możemy teraz odebrać złoto piratów, które tym razem zakopali na polu kukurydzy przy autostradzie. Jeśli film Ci się przydał, to wiesz co robić. Czerwony przycisk, łapa w górę też nie zaszkodzi. A jak chcesz, możesz postawić wirtualną kawkę. Kolejne zadania już się grzeją. Widzimy się w następnych odcinkach. Pozdro.